Dobra. Poleciało. Mamy ognisko.
Dobra.
Maczetę jest. Jest Kraków. Dawid, jak się czujesz będąc w Krakowie? Dobra, bo za chwilę zawalę ten. Hm.
Dobra.
Coś mam do zrobienia jeszcze?
I, ja rozpalę.
Generalnie, bo ci nie, nie mówiłem, to powiem ci teraz.
No.
Wiem, gdzie jest ten kamper, w sensie, tfu, samochód, jeep. O, tego słowa szukam.
No, no.
I wiem, jak do niego dojść i tam prawdopodobnie jest ta sprzęt wspinaczkowy.
Okej.
Więc możemy się tam przejść.
Masz wodę jako co?
No, no dobra, to takie strzały.
No ja mam patyk, żeby sobie pokraftować.
No bo tutaj teraz zbieram przed sekundą.
Nie, nie mam.
Tu, tu.
Dobra, jeszcze. To jest w żółwiu będę.
Zupa! Dawid zrobił zupę z żółwia.
Nie, to nie jest.
Dupa, dupa z żółwia.
To jest zupa rybna.
Żółwia zupa. Dupa z żółwia.
Dokładnie tak. Ja wezmę artefakt.
Jakie? A, łyżkę.
Łyżkę.
Święta łyżka.
Dokładnie.
W ogóle zastanawiam się nad historią świętej łyżki, jak oni znaleźli łyżkę na wyspie bezludnej.
Stawiam, że mieli. Dobra, mi się już H P regeneruje. O, deszcz! Coś, czego kiedyś nie było.
O! <laughs> Na tym naszym save'ie to deszcz dopiero dużo gada, na pewno. Dobra, mam dziesięć strzał.
Tak. No ja mam trzy, bo tam poznajdowałem je gdzieś.
Yy, pokaż mi zegarek. Wypij zupa z żółwia.
Yy... No, zrobię sobie zupę z żółwia.
Yy, nie.
Molinera.
Miska kokosowa tutaj odłożę też. Fajnie, że można zbierać tak wodę.
No.
Dobra. Yy, I... I chyba możemy lecieć, nie? Jezus, takie mapę dzikie wyciągnęła.
Yy, gdzie chcesz lecieć?
Yy,
Jeep?
czterdzieści cztery na siedemnaście? Coś takiego.
Dobra, to poczekaj, to się odłożę trochę w bazie.
Jesteśmy tutaj w porcie. Czyli musimy przejść kapkę w górę i po prostu w bok.
Yy, tutaj będziemy wracać w raj, co?
No, tutaj tu będziemy wracać. Ej, patrz, Amazon. Ej, można zapisać grę w Amazonie, patrz. Tu, za tobą jestem.
<laughs> Zabawne. Mamy No Nut November. Albo przynajmniej mieli, gdy, gdy go tu wieszali.
O!
To dlatego oddzieliło mnie od żony.
Bardziej... Dokładnie.
Dobra. Yy. Dokładnie. Yy.
Tak było.
<laughs> Never mind. Yy, lecimy. Żaba! A dobra, myślałem, że na żabę nie mogę nadepnąć.
Nie, nie, nie możesz jej...
Żółw!
A, a to jest zwykła żaba, to możesz.
Żółw!
No i teraz jesteś ujebany.
No i co?
W ogóle ja mam osiem węgla. Ci co, tu, tutaj robimy bazę?
Yy, dobra. Trzeba zegarka.
W porcie?
Na north musimy iść, aż dotrzemy na siedemnastkę, tak? Chyba dobrze mi się wydaje.
Chyba tak.
Kolejny żółw. Będzie na miski.
Zostaw strzał. Oddawaj strzał. Gościu, oddawaj strzałę. Po co ty go bijesz?
Wszedł żółwia.
A ty oddawaj strzałę.
Masz, dropnąłem ci.
Legalnie ją ukradłem.
Legalnie ci ukradłem strzałę. Więc to moja strzała. Dobra, i teraz na E.
Nie, nie. Serio, już przestał padać, się nie umyję.
No, właśnie chciałem zauważyć, że zaczyna się to samo, co było wcześniej. Nic nie pada, ani nic. Śnieg powinien zacząć padać. Jakby zaczął padać śnieg, to bym pod wrażeniem.
Dokładnie.
Kokosy. Znaczy orzech.
No też wezmę.
Whatever. Co to? Tego nie ma w podstawce.
Jest.
Jest?
Czekaj, my jesteśmy dwadzieścia osiem szesnaście.
Nie.
Ty możesz mieć zegarek i mapę naraz.
Nie ma tego w tym. W...
czterdzieści osiem
Ty, chodźmy sprawdzić tego, co tam jest.
szesnaście.
Chodź to sprawdzić. Bo to jest cave.
Już biegnę. Albo nas po prostu nie było. Nie sądzę, że mapa się różniła.
No, tego nie było, przechodziliśmy tędy.
Szliśmy, nie wiem. Nie.
Fuck my life. Więcej tych skorpionów. Czym, czym się leczą na skorpiony?
Yy, ugryzienie. To się chyba leczyło tak jak bycie wąż.
O nie, masz jakiś tytoń?
Ym, nie mam tytonia, ale mam tą drugą roślinę, masz.
Tutaj. I X.
O, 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 pan... Pancernik, ty szmato. Leży.
No właśnie. Właśnie chciałem go zabić, ale nie trafiłem.
Ja go trafiłem.
Bo on do mnie ucieka, zobaczyłem go tak, wiesz, na...
Mm.
Dobra, czekaj, ja się umyję.
A ja tylko jedną nogę mam, czy obie? Powiedz mi jedną. To dobrze.
Tyle ile razy cię umył.
No, gryzły mnie dwa razy.
Też się możesz umyć. Znaczy no, tyle ile razy cię ugryzł. O, sobie wezmę do bidona.
No właśnie. Gdzie jest dzida? A, ja wyrzuciłem dzidę ostatnio.
Yy, ja wezmę obsydian.
Mm, Okej. Okay. Żelazo.
To na razie nam niepotrzebne.
I nic. I więcej żelaza.
Dobra, warto wiedzieć, że to jest żelazo.
Warto wiedzieć, że muszę się położyć.
To co robimy?
Yy.
No wiesz co.
Ej, yy, kolejny ten. Musisz go zastrzelić ty, bo ja ten, bo ja mam taką kondycję. Never mind.
O, tu już kamieni dużo.
Za wolno ci to poszło.
No, chciałem dobrze przycelować.
No ja nie przycelowałem, bo moje, moje celowanie jest tak gówniane, że wiesz.
No, mogę się wylecić wodą.
Czekaj, e, potrzebuję spać.
Yy, dobra, bananowce zetnę.
Ja muszę wstawać teraz, żeby nie ten. Możesz zerwać te bananowce.
To zrób nasz... Zrób na szybko projekt chociaż.
Ale... No to zrobię projekt.
O, mrowisko tu w ogóle.
Yy. Gdzie się robi o projekt?
Yy, wytwarzanie to ja sobie na, zanim podejdę, zrobię pancerz.
Nie mam żadnego pojęcia, gdzie się... O, tu jest bananowce.
Tak, bananowce. Żeby...
Już.
Żeby... Dobra, inspekcja na rękę.
I idę spać jeszcze na szybko.
Yy, na rękę sobie to założę.
Na tyle, żeby mi się te robaki nie wdały pod skórę. No.
Czekaj, bo mi animacja wleciała i mi spadły.
Ja też pozbieram.
Czemu tu już przy mrówkach?
No bo tak, bo chcę spać w mrówkach, no. Lubię spać w mrówkach.
O, dobra.
Mrówki dają ci taki fajny komfort, gdy śpisz. Przyjemnie po tobie chodzą.
Tak.
No, o czegoś mi potrzebuje postać.
Przynajmniej, przynajmniej gdzieś wchodzą. Deszczyk pada.
Tak wiesz, tak tutaj. Tup, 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 tup.
No tak ładnie.
Takimi małymi tupkami. Prawie jak karoluchy. Pyszności.
Dobra, to czego mi brakuje, gropo? A, picia.
Dobra.
Ale tak, zero mam picia.
To tutaj, to tutaj masz wodę niepewną. Czy możesz napić?
Wypij.
Disgusting. Ugh.
Wypij więcej. Nie mogę wypić więcej? Nie mogę wypić więcej wody niepewnej.
Czemu?
Nie wiem.
Mm-mm. Blah.
Dobra, już mam full nawodnienia.
Dobra. Ja się teraz muszę
Dobra, y, to możemy... Czekaj, potrzebuję jeszcze jednego tego bananowca.
żywić.
O, mam.
Nie mam wszystko na full.
Liść bananowca, pancernika i lina, tak?
O, tukan. Dwie liny.
Dwie liny, no. Dobra. Y, jest armor y, z żelaza. Mam żelazny armor. Fakt, którego dropnąłem.
Też tak zrobiłem.
Zbroja diamentowa.
Powinienem ci to zabrać. Nie podniosłeś tego. Czekaj.
Nie, nie to mi... Gdzie?
Przy...
Zabrałeś mi to.
Tutaj, żebyś to widział chociaż. Nie wiem, czy to widziałeś.
No ja to widziałem.
No skąd miałem wiedzieć? Utkaj mordę.
O, ale agresor.
No jak?
Dobra. E, teraz przechwytuję mi grę, na pewno nie ekran. Na pewno teraz będzie dobrze.
Mhm.
Dobra, czyli znowu lecimy na N, znaczy na E. Hmm. Kur...
Co?
No! Chyba sobie jaja robisz. Takie combo. Wbiegłem w węża, po czym zaatakowało mnie.
Dobra, wchodzę. Mnie też poddropała.
No ale ja wbiegłem w węża i zaraz po niej ten.
Mm. Mi pierwszym ciosem trafiła w zbroję, więc mi damage'a nie zadała. I potem w rękę.
Ja tutaj mam urąbanie węża.
I tu masz kot kotecka.
A widzę i kote... Kotecek! Kotecek!
Nie wiem, no ale mamy mięso, półmysł surowe.
Nie no, ale jakby... Fajnie, że urąbał mnie wąż.
Ja mam dwa obsydiany.
No. Możesz zrobić dwa noże.
Kurde, myślałem, że mam jeden. Albo siekierę. Czekaj, wytwarzanie.
Zrób dwa noże, bo noże są fajne.
No chcę siekierę zrobić.
No ale tryhard.
Ale mogę zrobić dwie siekiery.
Mm. Dwie siekiery? No to...
Albo mogę zrobić sobie nóż i siekierę.
To zrób dwie siekiery.
O, kozak, że dostałem gorączki, mimo że się, mimo że się załatałem.
No ja też dostałem gorączki. No ja nie załatałem się do końca.
O, yy, czerwie. Gościu, ja, ja se to załatałem, ale mi jednak gra stwierdziła, nie, nie załatałeś. Gdzie jesteś?
O, pajęczosz. Proszę dalej równo na ten.
Zgubiłem cię. Na E?
Tak dalej na E.
Dobra, to ja też idę na E.
Szukam...
Dobra, widzę cię.
God damn it.
Ja czerwi potrzebuję.
Masz jeszcze tą roślinkę dziką?
Nie.
Kurde.
A nie mam.
Masz? Ratujesz mi dupę. Ja jeszcze żadnej nie znalazłem.
Tam jest jeszcze jedna poza tym. Tam, tam jest jedna. Na wprost tylko.
Moja postać mówi, że potrzebuje odpocząć. A ja mówię, potrzebujesz czegokolwiek, żeby nie umrzeć.
Yy, wypij.
Co jeszcze? Co jeszcze mam do inspektowania? Halo?
Czerwi jak najszybciej. Czy larwa, larwa też może być?
Dobra. Nie wiem, czy, chyba nie, larwa nie może być na pewno. O, robaki.
No. Jest to ci się z ręką to samo co mi.
Myślałem fasolkę. Co?
Koteckę masz.
Co?
Podrapa... W sensie... Spójrz sobie na rękę.
Przecież go zabandażowałem.
Ja też.
O, koks. Na szczęście mam czerwie.
No, a ja mówię przed chwilą, potrzebuję czerwi. A ten nic nie mówi.
Ale nie wiedziałem, że mam.
Mówiłem chyba z pięć razy, że potrzebuję czerwi.
Dobra. A ja to, a ja to znowu prześpię. Amazing. Bo zaraz bym zemdlał. O, chyba mam robaki. Pod skórą, dokładnie.
Aha, ja nie mam.
Oh my god.
Ja też poszedłem spać.
Yy, powiedz mi, jak mam się ich pozbyć?
Y, ością bądź ko y, z, ko z ości... Ością możesz przebić to, albo z kości zrobić ten.
No dobra.
Z kości możesz zrobić igłę.
Dobra, w dalszym ciągu idziemy na E.
W dalszym ciągu to poczekaj, ja sobie chwilkę pośpię.
Na czterdzieści trzy jesteśmy? To gdzieś tutaj powinno być.
Gdzie jesteś? No, ty masz low H P w ogóle.
Mam drogę.
A ja kokosy. Mm.
Poczekaj, bo to było gdzieś tutaj.
Yy, picie. Jedzonko.
Dobra. To weźmiemy to i chyba będzie koniec.
Jedzonko. Yy, gdzie poszedłeś?
Mam.
O!
Nowy dialog.
Kurde, nie wiem gdzie poszedłeś. Dobra, widzę chyba. Idź tam pasożyty, serio.
Paliwo znalazłem.
This might come in handy.
O kurde.
If there's a Jeep here, who knows what else I can find.
Śro... Środek przeciwbólowy. Ej, dobra, bo jakby wszystko spoko, ale nie znalazłem tego sprzętu wspinaczkowego.
Yy, pijawki masz?
No wiem. Powiem ci tak, mam nie tylko piawki. Mam wszystko, co się da. Aha, i te magoty? Nie, nie mam piawek, gościu.
Miałeś, bo mogę ci je z nogi zdjąć, pod armorem masz.
Yy. I nie mam czerwi. Kozak. Nie mam czerwi nagle.
Może nie miałeś jednak.
Nałożyłem je nawet. Teraz nawet.
You're not gonna believe what I just found.
Znalazłem jeepa.
Tre...
A city made of gold.
Ja już przegadałem. Bo tutaj płynęła rzeka jak było to.
What? No, no, it's a Jeep.
No. Ale jesteś śmieszna, znalazłem miasto z złota.
Well, it's not running anymore, but, you know, there's some
Dobra.
Nie wiem, ja, ja, ja mam trzeci bidon.
useful stuff in it.
Ja też mam.
So it's good news, right?
Chyba ci, chyba ci wypadł. Bo w sumie.
No, wywaliłem go.
I think so.
No, jakiego pijawki masz.
There's one thing that bothers me, though. I found something that looks like a listening device connected to the walkie-talkie.
Yy...
Crazy, right?
That's not good. Do you think someone might be listening?
Tytoń.
Co? Ktoś nas podsłuchuje? Widziałeś ten, tą, tą konwersację?
Nie wiem, przegadałem.
I don't know.
Ołów mi zniknął w ogóle.
This isn't the first strange thing I found in the jungle, you know.
Czy mam niewidzialny?
Okay, fair enough.
Poczekaj, potrzebujemy... Tu gdzieś było pekari. No masz piawkę, czekaj, wyjmę ci piawkę, stój. Piawka. Miałeś jeszcze jedną chyba, ale już nie masz. O, jest. Nie masz kości przypadkiem? Dobra, never mind. Chyba tyle, nie?
O, pijawka. Akcja.